Siemanko. Środa. U nas pochmurno. Mgła opada, więc leci taka mrzawka. Tu moje dwa ananasy. Dasza, uśmiechnij się. Dasza. Już merda ogonem, morda. Tori. Tori łapkę będzie dawała. Tori. Jest i Tori. Leci i pchełka. Tak. No. Tam Lela siedzi, pilnuje gołębi. Dobra, chodźcie, pokażę wam coś z gołębiami, bo chyba o tym jest ten kanał, chociaż mogę nagrywać i o psach, i o kurach. Trochę tego jest. Lelek. O, Lela siedzi. Czarny diabeł. Co Lela? Co tłuściochu? Lelek jest i Lelek, tak. Eko tam zamknięty u siebie. Ma karę. Tu kury. Najpierw może wam pokażę pocztowe. I gołąbki diamentowe. Uciekną. O, przepióra lata jak szalona. O, gołąbki uciekają. O, taki mały wstępik. O, tu gołąbki diamentowe. Szukam, żeby dokupić ze dwie pary i jedną albo dwie samice wolną. Chciałbym dokupić. Mam sześć sztuk swoich, więc tak bym chciał coś dokupić. Zeberki. Tu mam też zeberki, samce na sprzedaż. No niestety. No i tutaj trzy pary zeberek tam sobie siedzą. Nie będziemy wchodzić nie ten. Tutaj gołębie pocztowe. Z gołębiami pocztowymi śmieszna historia. Muszę u nich tu posprzątać, bo mają brudno już. W tamtym tygodniu sprzątałem, a teraz mało się wypuszcza, bo takie pogody pod psem, że tak powiem, więc, więc ich mało wypuszczam. No jest Saigon tutaj, no niestety. W tym tygodniu w sobotę będę sprzątał, więc może w sobotę coś tam. Tutaj samiec jeszcze. No taka śmieszna przygoda, historia z gołębiami pocztowymi przy tych pierwszych e, śniegach. Była bardzo ładna pogoda, więc coś mi odwaliło, miałem już ich nie wypuszczać, a mówię, otworzę sobie ich. No a że miałem tu większość młodych gołębi, no to mówię, no niech tam sobie pochodzą. Otworzyłem. Wszystkie młode ładnie chodziły po dachu, chociaż śniegu było i ten wróbel mi zaleciał. Zerwały się wszystkie w górę. Z młodych siadł mi tylko ten siwy, najmłodszy i tamta.
Kolorowa. Z młodych mi tylko siadły. Reszta młodych poszła. Nie ma ich do dziś. To już będzie prawie półtora tygodnia. Może trochę więcej nawet. E, więc e, reszta poszła. No więc zostało mi dziewięć pocztowych i trzy winerki. Było dwadzieścia parę gołębi, zostało dziewięć pocztowych i trzy winerki. No ale te pocztowe wiem, że nic im będzie. Nie wypuszczam, bo dzisiaj już odkąd chodzę po podwórku trzy razy jastrząb zaleciał, więc nie będę ich wcale puszczał. Tu winereczka, samica. No i oczywiście tu na, na okno. No i oczywiście jedne mi tu zniosły jajka za pojnikiem, ale jajka wyrzucę. Może nie będzie jeszcze takich mrozów, chciałbym im dać teraz może. Już wszystkie ładnie spierzały. E, po wszystkich kuracjach są gołębie, więc chciałem im tak na spróbowanie dać po jedne, po dwa młode teraz wychować zimowe. Zobaczyłbym, co to wyjdzie z tego wszystkiego. No i tak to się ma tutaj. Tu pocztowe, zaraz przejdziemy do ozdobnych. Samca. Samiec. Dobra, idziemy do... Nie będę się rozłączał. Tak idziemy. To wszystko ćwierka, śpiewa, bo te oszołomy mają cały czas światło włączone. Tutaj tak samo. O, tam siedzi cała paczka diamentowych. No mówię, jeszcze bym dokupił dwie parki i dwie samice wolne, bo tutaj mam dwa ładne samczyki, a te późne dwa to nie wiem jeszcze co to będzie, więc bym dokupił dwie parki diamentowych i jedną albo dwie samice. No, zeberki to to cały czas ćwierkają. Dobra, lecimy do tych. Lela jak zwykle pilnuje. Dziewczyny, co tam robicie? Dziewczyny, co tam robicie? O, a te oczywiście oszołomy tam. Co Lelek, zaraz przyjdę, no. Dobra. Chodzimy tu. Chodzimy tu. Do tych asów. Zapalimy im światełko. O, już, już. W całym gołębniku pachnie czosnkiem, bo dzisiaj dostały czosnek na karmę. I tylko czosnek na karmę. O, proszę bardzo.
Czosnek na karmę dostały. Też jest niesprzątane, jak widzicie. Cały tydzień nie sprzątałem. Skończone mają drugie odrobaczanie. Teraz dostają na wątrobę. Więc, więc nie sprzątałem, posprzątam im albo w sobotę, albo w przyszłym tygodniu, bo tu muszę dekturę nową na podłogę ułożyć. Kupiłem sobie tą dekturę fal-, falowaną. Ładnie worki piasku mam, więc wysypiemy to na dekturę falowaną piaskiem. I tak to będzie. Także tak, wszystko zdrowe. Głuchają mega. Rano jak się tylko tu światło zapali, to jest jak w ulu. No a samice jak to samice. Kupiłem drugą widynkę. To już wam chyba mówiłem. Kawowa samiczka, to czarna samica. A to jest ta czarna samica, którą uratowałem, bo jej się coś stało. Najprawdopodobniej z drogami oddechowymi. My byliśmy wtedy na wakacjach w Grecji, więc ona z dziobem tam miała problem. Zerwałem to z dzioba, tam jej zeszło czubek dzioba. Ona miała cały biały, teraz jej się zrobił czubek czarny, ale odrósł i wszystko jest ok z nią. Reszta siedzi na dworze. Teraz przyjechał pan, zabrał dwie pary, parę czarnych wywrotków i parę żółtych, więcej już nie mam nic do sprzedania. Tamte miały zostać, ale mówię, jak ktoś bardzo chce, to mogę odstąpić, nie ma problemu. Ładne gołąbki wziął, nie powiem. Także tak to się tu ma. No, jeszcze tam się rzucałem jakieś na wojlerce. Mówię, dzisiaj do wody. E, do wody najprawdopodobniej fitowet tam na wątrobę podaję im. Po tych teraz wszystkich kuracjach i w ogóle. Tam dwie samiczki mi zaczęły delikatnie polewać, więc chciałem im dać na wątrobę. Dostają na wątrobę teraz. To już jest ich trzeci albo czwarty dzień, jak dostają na wątrobę i trzeci dzień. I dzisiaj czosnek na karmę, jutro czosnek na karmę i później może ze dwa dni dostaną czystej karmy, a dam im, bo mam jeszcze sporo zamrożonego czarnego bzu, więc dam im czarny bez tak na odbudowę, witamina C wiadomo i, i to jest też odgrzybiające, więc dostałyby jeszcze od grzyba.
I tak się to ma. Nie będziemy przedłużać. Taki krótki filmik. Wolne mam, więc wstawię. Przepraszam, że jest nieporządek, ale no nie będę sprzątał pod każdy filmik. I nie będę, no, po kuracjach skończę to wszystko, dopiero posprzątam, także w sobotę najprawdopodobniej mnie czeka to sprzątanie. A tam sprzątanie z tym piachem to jest pół godzinki na przedział nawet i nie. I jest posprzątane, więc tak się to ma. Dobra. Witam nowych subskrybentów, pozdrawiam wszystkich. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie ten kanał. Dzięki za oglądanie. Piona, trzymajcie się, cześć!